Cześć. Ja tutaj poruszam temat o Marii Magdaleny i Vertezie. Chciałem z wami bardzo zagrać. Mogę wam dać mojego e-maila, na którego możecie wysłać IP serwa. Chciałbym bardzo z wami zagrać. Mój kolega, mój kuzyn zresztą też. Najbardziej wielbię Verteza i Marię Magdalenę. Dlaczego? Dlatego Vertez umie dobrego parkura. Kupiłem sobie premium. Mam również swój serwer. Mam fajne mapki parkura. I Space'a, możemy go razem przejść. Tylko chcę, żeby Maria Magdalena do mnie coś napisała na e-mailu. Wiem, że jest dorosła, ale nie, że podoba mi się, że jako dziewczyna, tylko podoba mi się, jak gra. Vertez też. Fajnie weszliście w odcinku Nocna Straż. I co? To by chyba by było na tyle. Shio też fajny. Wojtek ten Vio Gruber, czy jak on tam miał. <coughs> No i to by byli chyba wszyscy. I jeszcze Minecraft chyba Tomek tam był. To też nie mamo, ale najbardziej to chciałbym zagrać z Marią Magdaleną i Vertezem. Droga Mario i drogi Vertezie, byście mogli mi odpisać na e-maila, czy byście ze mną zagrali, czy nie. Mam dopiero 13 lat, ale chciałbym bardzo z wami zagrać. Kupiłem sobie premium i chcę bardzo, to bardzo z wami zagrać. Myślę, że mnie nie zawiedziecie i to by było na tyle. Narka.